Siema, siema, Torii, jak oglądacie ten odcinek, to już gdzieś za 3 dni skończy się 10. sezon karnetu zadymiarskiego. A co za tym idzie, rozpocznie się nowy 11. sezon w Brawl Stars. I o nim dzisiaj sobie porozmawiamy, bo mam bardzo ważne informacje o nowym sezonie i karnecie, które musicie wiedzieć. Przypominam, że macie ostatnią szansę, żeby wziąć udział w konkursie na skina do Edgara. Wygrywają aż 3 osoby, możecie mieć go za darmo. No i żeby go wygrać, wystarczy zostawić łapkę w górę i subskrybować moje dwa kanały, Torii i Torii 2. No i dzisiaj odpalę live'a na Trovo gdzieś o 19, na którym pogramy sobie razem w Brawla i będziemy losowali zwycięzców tych skinów. Napiszcie w komentarzu, czy planujecie kupić nowy karnet, czy raczej nie będziecie, no to przypnę wam serducho, a ja już nie przedłużam tego wstępu, no i startujemy! Dobra, odcineczek ten zaczniemy od bardzo ciekawego pytania, czy ja będę kupował karnet zadymiarski. Ostatnich dwóch sezonów nie kupowałem, nie miałem ich kupionych tego karnetu w ogóle. No i co ciekawe, tutaj na przykład trafiłem kieł. Mam go normalnie odblokowanego na moim głównym koncie, mimo że nie kupiłem karnetu. Ale teraz znajdujemy się na moim drugim koncie, no bo na tym koncie będę kupował 11 sezon. Tego sezonu też tutaj nie kupiłem, ale 11 sezon, czyli nowy karnet będę kupował i kupimy go najprawdopodobniej na live'iku, więc zapraszam już każdego w ten dzień, gdy wyjdzie nowy karnet, to sobie go zakupimy. Jak widzicie, mam tutaj 148 gemów. Troszkę mi jeszcze będzie brakowało, zaraz wam w ogóle powiem dokładne ceny karnetu, aczkolwiek no już niedużo, dokupię sobie tam najwyżej za 8 zł chyba w sklepie, dobrze mówię tak, o te gemy sobie dokupię za 9 zł, no i wtedy widzowie już na pewno będzie mnie stać, więc na tym koncie macie odpowiedź, tak, kupię karnet i będzie dużo więcej skrzynek do otwierania, no i też będę miał nową zadymiarkę Eve. Ale dobra, zanim przejdę do kolejnych mega ciekawych informacji związanych z karnetem, no to spójrzcie na tego fanga. <laughs> Coś mu tu brakuje. Napiszcie w komentarzu, czego mu brakuje, zobaczymy, czy wiecie. <laughs> No i mam 3 sekundy, 3, 2, 1. No dokładnie chodzi tutaj o tułów. Gdzieś zgubił się jego brzuch i ma tylko nogi i głowę. <laughs> Śmiesznie to wygląda i postanowiłem, że wam pokażę. No bo trzeba wam lekko poprawić humorek, co nie? Jeszcze taki jeden szybki news, to że pierwsza osoba na świecie wbiła 2000 pucharków na Surge'u. Nikt wcześniej tego najprawdopodobniej nie miał. No i tutaj ten ziomeczek o niku Hydra K H A J A T T, chyba coś takiego, sorry jak źle przeczytałem, właśnie wbił 2004 pucharki, więc dosyć ładny wynik. Ziomek o niku Super Lape też jest bardzo blisko, ma 1954, no a reszta już jest trochę daleko. Więc na Surge'u wcale dużo osób nie wbijało tych 2000, nie puszowało, a tutaj jest pierwsza osoba, której się udało, gratulacje dla niego. No to najpierw zacznijmy sobie od porównania. W tamtym sezonie za pierwszy level karnetu mieliśmy darmowego skinka Major Rosa, no w sensie darmowego dla każdego, kto kupił ten karnet. No i generalnie skinek ten jest całkiem spoko. Trzeba przyznać, że jeśli chodzi o pierwszy level karnetu, to naprawdę ten skinek oddaje, ma bardzo ładne strzały, jest kozakiem, więc tutaj no ten karnet na pewno dostałby plusa. Ale w nowym karnecie w sezonie 11 też będziemy mieli mega kozackiego skinka, którego na pewno już znacie, bo chodzi mi tutaj, mordeczki, oczywiście o tego skina do Rico.
No patrzcie, jakim on jest totalnym kozakiem. Szczerze, jak miałbym oceniać i porównywać te dwa karnety, to on nawet wygrywa z tą Major Rose'ą. I tutaj mamy 1-0 dla sezonu 11, czyli że jest na razie lepszy. No bo co jak co, ale ten skinek za pierwszy level do Rico jest totalnym kozakiem. No i mega chcę go mieć i cieszę się, że będę go miał na moim drugim koncie, więc naprawdę fajnie. W ogóle śledźcie moje wszystkie kanały, bo może zrobię wam jakiś konkursik na karnet zadymiarski do wygrania, ale nie obiecuję. To teraz jeszcze dwa szybkie porównania. Tutaj mieliśmy tego zadymiarza, jakim jest Kieł, czyli Fanga, do odblokowania za 30 poziom we wcześniejszym karnecie, sezonie 10. Postać całkiem spoczko. Może nie jest to najmocniejsza postać w Brawl Stars, ale i jej design, i jej strzały, i ogólnie jak się nią gra, to naprawdę jest to spoko, to nie? Miło się spędza czas grając z tą postacią, ma fajnego ulta, aczkolwiek znowu jak miałbym porównywać ją do Eve, czyli do naszej nowej zadymiarki, którą będziemy mieli w sezonie 11 do odblokowania za 30 poziom karnetu, no to też ten Kieł przegrywa, więc tutaj daję 2-0 dla sezonu 11. Napiszcie, czy się ze mną zgadzacie i czy też na razie tak oceniacie jak ja. No tak mi się wydaje, szczerze jak miałbym oceniać to naprawdę, wolałbym nowego zadymiarza, jakim jest Eve, nową zadymiarkę bardziej, od Kieła. <clears throat> Tak mi się wydaje, no sorki, takie mam zdanie, mordeczki, więc na razie 2-0. I ostatnia rzecz, w której sobie jeszcze tutaj porównamy ten sezon karnetu, to jest skin za ostatni level. Tu mamy wściekłego Kieła, jak to odmieniać, kurde, nie wiem, nieważne, wściekłego Fanga. Skinek mega ładny, bardzo mi się podoba. No ogólnie ma kozackie złote kolorki, białe, czerwone, bardzo ładne połączenie, ja lubię takie skinki, więc no ten skin jest naprawdę spoko i myślę, że dobrze się nadał jak na to, że jest za ostatni level, bo za ostatni level no musi być jakiś ładny skinek. No a teraz przejdźmy sobie tutaj do naszego nowego karnetu, 11 sezon i tutaj za ostatni level mamy takiego skinka, kurczę, do Eve. I to jest pierwsza rzecz, w której sezon 11 przegra z sezonem 10. Daje 2-1, dalej oczywiście prowadzi sezon 11, aczkolwiek no skinek lepszy jest wściekły Kieł od tej tutaj Eve, takie mam zdanie. Też możecie mi napisać w komentarzu, czy się ze mną zgadzacie, czy uważacie inaczej. To jest tylko moja opinia jak coś, no ale jednak ten wściekły Kieł jest totalnym szefem. Nie mówię, że ta Eve jest jakaś zła, ale jednak za ostatni level karnetu wymagałbym lepszego skinka do Eve. To teraz przejdźmy sobie do tego, który karnet kupić, bo jak wiecie, mamy dwie opcje karnetu, ile one będą kosztowały i te sprawy. No więc pierwsza jest za 169 gemów i to jest ten zwykły karnet zadymiarski, no w sensie nie zwykły, tylko ten już premium, ale nie najlepszy, co nie? Czyli ten karnet zadymiarski, który po prostu daje nam możliwość odblokowywania wszystkiego, ale nie mamy żadnych leveli wbitych. No a druga opcja to jest karnet zadymiarski z tutaj, jak widzicie, wbitymi pierwszymi levelami. No i generalnie powiem wam szczerze, nie, chyba to nie oddaje mordeczki, wydaje mi się, że lepiej kupić ten za 169 gemów. Jak macie wbić, to i tak wbijecie, bo jest dużo czasu na to, a tak to będziecie mieli chociaż większy fan z gry, no bo tutaj wydacie, poczekajcie, dajcie mi policzyć, 30, no i 49, no koło 79 gemów więcej, mam nadzieję, że się nie pomyliłem w obliczeniu, przepraszam, bo na szybko liczyłem, więc na pewno nie jest to opłacalne. Lepiej te 79 gemów, czy tam nawet 80, już tak dokładnie nie liczę, zostawić sobie na później, na coś innego, może już na kolejny sezon, albo po prostu na jakiegoś fajnego skinka, no bo za to możecie dużo fajnych rzeczy kupić, a bez sensu sobie dokupywać pierwsze poziomy, gdyż jej tak się mega szybko wbija i na luziku. Więc no, takie jest moje zdanie, chyba że ktoś oczywiście chce puszować sobie nową postać Eve i chce ją jak najszybciej wbijać i być w topce, no to okej, wtedy możecie, bo to wam dużo da i szybciej ją będziecie mieli, ale nie polecam. Ja tam kupuję sobie zwykły za 169 gemów i myślę, że to jest spoko opcja. A nawet jak was nie stać, widzowie, na karnet i nie będziecie go kupowali, to się nie przejmujcie, będziecie mieli też dużo megaboxów i innych właśnie rzeczy do zdobycia, nawet za ten darmowy karnet. Mam wam jeszcze kilka ciekawych rzeczy do powiedzenia o tym karnecie, więc nie wychodźcie, oglądajcie do końca. I propos tego darmowego, ale też płatnego karnetu, pokażę wam teraz wszystkie nagrody, jakie znajdują się w Brawl Passie sezonie 11. Sorry, że będziecie teraz ogólnie tutaj widzieli mordeczki, jakieś zatrzymywanie. Odtwarzam to na kompie, widzowie, więc możecie mieć tutaj jakieś napisy czy coś, bo chcę wam zatrzymywać dokładnie, żebyśmy mogli wszystko zobaczyć. Więc okej, ziomek tutaj sobie kupuje za 169 gemów ten karnet, animacja jak zwykle ta sama i jak widzicie na początek mamy już do odblokowania Fire Flea tego Rico. No i lecimy sobie z boxami, tutaj big boxy, brawl boxy, jest pinpack pierwszy, mega boxik, jak widzicie jest darmowy tutaj, więc mega fajnie. Zobaczmy, jak tutaj będzie dalej wyglądało. O, jest już tutaj 10 gemów do zdobycia, więc nawet jak was nie stać jeszcze na karnet, wam troszkę gemów brakuje, to będziecie mogli sobie te gemy wbić właśnie w tym sezonie karnetu. Mamy megaboxa, jak widzicie, kolejnego, tylko on już jest płatny. Dużo skrzyneczek ogólnie jest, no cały czas mnóstwo skrzyneczek nam dają, ale co najważniejsze są kolejne tutaj gemy, czyli w darmowym już na 22 levelu będziecie mogli odblokować 30 gemów. Dobra, lecimy sobie dalej, bo jeszcze jest wam co pokazywać, zobaczycie między innymi emotki i też inne rzeczy, dlatego oglądajcie, oglądajcie, nie przewijajcie. 30 level, nie dość, że mamy Eve w płatnym, to jeszcze jest 30, tutaj za 30 megaboxik w darmowym, więc naprawdę mega dobra opcja, a za 31 mamy już pierwszą emotkę, taką trochę śmiejącą się Eve, więc spoko. Jest ona już tutaj dostępna. Następnie za 33, jak widzicie, mamy kolejną, to jest chyba płacząca, tylko śmieszne, że ona te łzy ma takie zielone, a nie niebieskie jak normalny człowiek. Mamy dalej megaboxika kolejnego, oczywiście jest też kolejny pin, który bije brawo, to jest ten do Eve. O, i są kolejne gemy, czyli to już będzie 40 gemów. Okej, 36 level, 40 gemów, dosyć dobry wynik i ten pin mi się mega podoba, patrzcie. Cała fioletowa Eve. Bardzo będę chciał zdobyć tego pina i myślę, że go na luziku zdobędę. No ale dobra, nie przedłużamy tego, widzowie, lecimy dalej. Megaboxik i oczywiście kolejny nowy pin. Ten pin taki szału nie robi. No ale dobra, co my tu jeszcze ciekawego będziemy mieli? Jest mało pinpaków, ale zazwyczaj pinpaków jest mało w karnetach. Tutaj mamy, widzowie, jeszcze, jak widzicie, 10 gemów kolejne, czyli już 50, megaboxik kolejny darmowy, tutaj już płatny megaboxik, ta emotka, no, o. I tutaj mamy też bardzo fajną emotkę, która mi się podoba i ta za 51 też jest bardzo fajna, więc tutaj te emotki są naprawdę sztos. Jak już dojdziemy do tego poziomu, a to już jest prawie końcówka w sumie, bo 51 level, to będziemy mieli fajne nagrody. Megaboxik, jak widzicie, tutaj kolejny i kolejne gemy, to już chyba 60, jak się nie pomyliłem. Mamy, o, emotki, też fajne, dosyć tutaj ulepszone, więc spoko są. Dwie kolejne emoteczki, tutaj klaskająca już chyba była wcześniej, ale dobra, mniejsza o to i ten jest szefem totalnym, za 57 level, podoba mi się. Ta emotka za 59 jakoś tak szału nie robi, ale oczywiście nie jest zła.
No i dobra, przejdźmy sobie, bo tu już jest końcówka. Mega boxik, kolejny nowy pin i 20 gemów kolejne. Czyżby to już było 80 gemów do zdobycia? Wow, naprawdę fajny wynik. No i tak to się prezentuje. Tutaj nawet mamy pina, gdzie widać to dziecko od Eve, więc też całkiem spoko. Następnie, widzowie, kolejny pin, kolejny megaboxik, kolejny pin, kolejny megaboxik i dochodzimy na koniec, mamy tutaj nowy pin, Speaky Eve, no i pin paka jeszcze za 70 level, więc no troszkę jest tutaj nagród do zdobywania, na pewno będzie ciekawie, będzie też sporo fajnych misji, więc warto po prostu sobie, widzowie, grać, pykać, wbijać ten karnecik i dostawać fajne nagrody.